Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Cześć wszystkim. Dzisiaj na warsztacie pojawiła się u nas nowa Audi Q5 z rocznika 23. Zamontowaliśmy tutaj pakiet premium, także już pokazuję, w jaki sposób wygląda tutaj blokada. Jesteśmy już w środku. Mamy tutaj pakiet premium, czyli mamy zabezpieczenie plus sygnał dźwiękowy. Także jest to fajna sprawa pod tym względem, że trąbimy fabrycznym klaksonem. Nie ma żadnego dodatkowego akcesorium. No i ten sygnał naprawdę jest głośny. No i nie ma żadnego dodatkowego sprzętu, także takie dwie zalety. Noga na hamulec, włączamy sobie silnik. Silnik się oczywiście uruchamia, natomiast biegów bić żadnego nie możemy. Po 10 sekundach włącza się właśnie ten klakson, o którym mówiłem. Także teraz wpiszmy sobie kod PIN. Mrugnięcie świateł awaryjnych oznacza, że autoryzacja przebiegła pomyślnie. No i w tym momencie możemy sobie bez problemu zmieniać te biegi. Także w taki sposób to wygląda w zestawie. Do CanLocka dostajecie jeszcze brelok i tym brelokiem możemy się autoryzować automatycznie. W taki sposób wygląda brelok. Wsiadamy, jedziemy. Jest to bezdotykowa forma autoryzacji. Dodatkowo jest jeszcze opcja autoryzacji poprzez telefon. No i wygląda to w sposób taki, że poprzez szyfrowane pasmo Bluetooth automatycznie wykrywa się telefon jeden, a telefon z CanLockiem i w momencie, kiedy wsiadamy, automatycznie następuje odblokowanie. Także jest to fajna, wygodna forma do tej autoryzacji. Tak naprawdę zapominamy, że mamy ten sprzęt zamontowany, a auto mimo wszystko jest chronione. Dobra, wyłączmy sobie silnik i spójrzmy teraz na deskę rozdzielczą. Podwójne mrugnięcie oznacza, że auto znów jest zablokowane. Także tak, kod PIN, brelok i telefon. Te trzy metody do autoryzacji dostajemy w każdym z zestawów. Natomiast jeżeli chodzi o kod PIN, fajna sprawa, bo mamy tutaj kilka przycisków do wykorzystania. Wszystko zależy od tego, jakie to jest auto, jaki to jest model, a kombinacja tych przycisków może być dowolnie przez nas zmieniana tyle razy, ile chcemy, a sekwencja może sięgać nawet 15 przycisków. Także wszystko to fajnie współgra, auto jest zabezpieczone, no i my spokojni. Jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń do nas, numer znajdziesz na stronie. Na razie, cześć!
Zabezpiecz Auto PL. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.